Cześć! Ja w ogóle nie wiem, czy jest czas na taki filmik, ale jak widzicie po tytule, yy, będzie to filmik pod tytułem Co nosić na buzi latem. Yy, a jest on związany z tym, że chcę Wam powiedzieć o moim odkryciu. Yy, na początku yy, sezonu, czyli tam powiedzmy w maju, yy, korzystałam z takiej yy, Ziai Pro, yy, Ziai NUNO, przepraszam. To jest odcień zero jeden. Plusem tego produktu jest to, że on faktycznie jest lekki, ale ma dosyć moim zdaniem intensywny zapach. Straszliwie się babra to opakowanie i generalnie zawsze go wylewałam za dużo na rękę. Jeżeli chodzi o, o odcień, o kolor tego produktu, to on tak naprawdę wpada w pomarańcz. I mimo tego, że ja mam ten jasny, no to on jest właśnie no taki słaby. Ja nie wiem, czy to widać, ale on jest dosyć dla mnie ciemny. W ogóle mam wrażenie, że on w tej tubeczce troszeczkę zmienia odcień z czasem. Trzeba na nim mocno, mocno pracować, żeby, żeby było fajnie. No i tak naprawdę jak dla mnie potem się czułam, jakbym miała na sobie puder, więc niestety nie odpowiadało mi to do końca. E, jako, e, ponieważ, e, a poza tym ten Ziaja nie ma żadnego filtra. Tak czy siak musiałam używać filtra. E, używałam filtru z Farmacerii z pięćdziesiątki, było ok. E, I teraz od jakiegoś miesiąca e, używam takiego mm, z La Roche Posay, e, to jest pięćdziesiąt plus, e, i jak widać on mm, ma dodatkowe, e, on ma dodatkową pigmentację. Znaczy on, inaczej, on ma kolorek po prostu w sobie. Nie wiem, czy to będzie widać. O, on ma delikatny w sobie kolorek, ale po roztarciu ten kolorek sobie prawie że znika, więc on daje taki delikatny blask. Wydaje mi się, że jest bardzo fajny na pewno na plażę. Ja na co dzień go używałam pod, y, z, ewentualnie z korektorem, jeżeli chciałam uzyskać takie e, delikatne krycie. E, I w sumie powiem szczerze, że byłam z niego zadowolona i jestem z niego zadowolona. E, I daje odrobinę, e, moim zdaniem tylko mógłby troszkę tak nie wpływać na świecenie się skóry, ale natomiast jest całkiem fajny. E, Jeżeli chodzi o ten produkt, to go naprawdę polecam. Cena to, jak kupiłam za pięćdziesiąt złotych, był przeceniony. Chyba kosztuje pięćdziesiąt dziewięć normalnie, ale na pewno jest to taki must have. Znaczy must have w sensie takim, że na pewno potrzebny nam jest mocny filtr. E, pięćdziesiątka nam kobietom. E, bardzo fajnym też jest e, produkt e, polskiej firmy, tylko ja niestety e, z Iwostinu e, pięćdziesiąt. On jest bardzo fajny, ja go używałam, tylko nie mam opakowania. Iwostin pięćdziesiąt też jest plus. Cena jest troszkę niższa, jest naprawdę fajny. A teraz przechodzę do jakby mojego odkrycia. Słowem wstępu.
Strasznie zachorowałam na krem Day Wear z Estee Lauder, o którym mówiły dziewczyny. Tutaj mówiła o nim e, na pewno dziewczyny z The Breath of, of Fresh Air. O nim mówiły. E, i, i jeszcze Agnieszka, więc na pewno się pojawiało. Ja sobie zdobyłam próbeczkę z Sephory, to już jest któraś z moich próbeczek. Ja Wam pokażę, jak on wygląda. To jest krem, który ma pięćdziesiąt, filtr pięćdziesiąt, piętnaście, przepraszam, jeszcze raz, Estee Lauder, filtr piętnaście. Jest to krem Day Wear i on ma się z naszym kolorem skóry zbierać. I on wygląda mniej więcej na dłoni w ten sposób. Teraz wam pokażę go jeszcze kilka razy. Mam nadzieję, że to troszeczkę widać. I on sobie tam z tym kolorem skóry troszeczkę tak opalizuje. Troszeczkę właśnie tak nam skóra wygląda taką lekko muśniętą słońcem. Fajna rzecz. Krycie, jak to w kremach koloryzujących czy takich tonujących, no to odrobineczkę powiedzmy nam coś kryje, natomiast bez szału nie ma. Wyrównuje nam kolor skóry i ma być takim lekkim podkładem, takim lekkim, lekką podstawą makijażu. Ale ten krem ma jeden duży, duży minus. Kosztuje dwieście pięćdziesiąt złotych. Opakowanie pięćdziesiąt mililitrów, jeżeli dobrze pamiętam, bardzo, bardzo dużo. I ostatnio, będąc w drogerii, odkryłam Revlon Beyond Natural. Ja mam odcień najjaśniejszy, dwieście dziesięć. On występuje w pięciu odcieniach. Każdy może coś wybrać dla siebie. Ja wybrałam ten najjaśniejszy. Myślę, że następnym razem sobie kupię jeszcze o ton ciemniejszy. Tylko nie wiem, czy to już nie będzie w przyszłym sezonie, bo ja bym się opaliła. Na razie nie jestem w ogóle opalona, więc ten kolor jest jak najbardziej dla mnie ok. I on ma tak, S P F piętnaście, czyli tak samo jak Estee Lauder. E, ma sobie taki dozowniczek. Proszę bardzo. Ja go nałożę, żebyście go widziały. Jego formuła jest, moim zdaniem, formuła, tak jak ją widzę, jest bardzo fajna, bardzo podobna. Też takie groszki. Aha, i ją rozcieram i wychodzi podobny, matujący, yy, podobny właśnie tonujący efekt, wyrównuje nam kolor skóry. E, powiem szczerze, że e, ja po prostu wpadłam w obłęd. W ogóle poszłam w innym celu tej drogerii, chciałam pójść coś innego. Jak zobaczyłam, że jest coś takiego Beyond Natural Skin Matching Makeup, czyli coś, co ma wyrównywać ten kolor. Był tester. Zobaczyłam ten tester, to popadłam po prostu w zachwyt. Mimo tego, że on się znajduje na ostatniej półeczce z Revlonu, czyli generalnie trzeba kucnąć, schylić się, prawie że podpełznąć pod tą półkę, żeby go zobaczyć.
E, to jest trzydzieści mililitrów, e, tylko teraz, żebym Was nie okłamała, nie pamiętam, czy kosztowało pięćdziesiąt dziewięć złotych sześćdziesiąt dziewięć. Wydaje mi się, że pięćdziesiąt dziewięć. Niestety posiałam paragon, a chciałam Wam o tym powiedzieć. W każdym razie, no kosztuje trochę, no tani produkt to nie jest, ale ja go używałam dla Was specjalnie, odkąd go kupiłam tydzień, zanim nakręciłam ten film, chociaż bardzo mnie kusiło, żeby go nakręcić dla Was wcześniej, bo wiem, że jest to produkt, no, znaczy, że ten Estee Lauder był produktem, e, który chciał nas mieć wiele, ale cena nas jednak stopowała. Tutaj troszkę niższa cena, bardziej powiedzmy w cudzysłowie troszkę przystępniejsza, e, a produkt zdecydowanie fajny. Ja jestem z niego zadowolona. Wiadomo, że to krycia nie ma zbyt wielkiego. On właśnie ma wyrównywać ten koloryt cery, więc jak ja mam takie drobne zaczerwienienia, takie delikatniusieńkie, związane z tym, że byłam ostatnio na peelingu kawitacyjnym, ale o tym będzie osobny filmik, e, to on faktycznie wyrównywał. Tych zaczerwień takich delikatnych nie trzeba było używać korektorów. Wiadomo, że na jakieś tam powiedzmy większe, e, problemy, tak naprawdę nie mam z nich zbyt wiele, e, używałam zwykłego korektora, natomiast no fantastycznie wyrównuje ten koloryt, jest super do codziennego noszenia, jak jest ciepła pogoda, tylko tutaj nie wiem, czy nie grzeszę, bo w sumie to u mnie tego słońca to już dawno nie było widać, ale cóż, e, jest taki produkt do nabycia, e, ja go kupiłam w Douglasie, wydaje mi się, że, że, że tam gdzie jest Revlon, ten produkt będzie dostępny. E, polecam Wam go spróbować. Jeżeli nie kupować, to polecam Wam zobaczyć chociaż sobie, mm, jak wygląda tester i czym to się jakby je i dobrać sobie kolor. E, I jeszcze jeżeli tak już moim jakby błędem, to ja sobie wzięłam taki kolor, jaki faktycznie mam buzię teraz, więc on nie mam tego takiego słonecznego, em, słonecznego blasku, który miałam po użyciu, y, tego, y, ze Estee Lauder, tej próbki, ponieważ ona była ciemniejsza niż mój naturalny kolor skóry, dlatego wydaje mi się, że przy wyborze tego produktu należy kupować, y, odcień ton ciemniejszy od naszej, a jest troszkę w czym wybierać, jednak jest ich pięć. E, no i w sumie tyle. W sumie tyle, więc, y, moje drogie, y, zalecam Wam korzystanie z filtrów. To jest fajny produkt, ma ten S P F piętnaście, więc jest naprawdę nieźle. Pozdrawiam Wam serdecznie, zapraszam Was do komentowania, może nawet do subskrypcji. Wiem, że na razie u mnie jeszcze nie ma zbyt dużo filmów, ale postaram się to zmienić. Pozdrawiam Was bardzo, do zobaczenia. Cześć!